Wiedza transcendentalna, duchowa wiedza o duszy, Bogu i ich związku, zarówno oczyszcza, jak i wyzwala. Taka wiedza jest owocem bezinteresownego działania w służbie oddania karma joga. Pan tłumaczy odległą historię Gity, cel i znaczenie swoich okresowych zstąpień do tego świata oraz potrzebę zbliżenia się do guru, zrealizowanego nauczyciela. Osoba Boga, Pan Shri Krishna rzekł: Ja przekazałem tę niezniszczalną naukę jogi Bogu Słońca Vivasvanowi, a Vivasvan przekazał ją Manu, ojcu ludzkości. Manu z kolei pouczył o niej Ikshvaku. Ta najwyższa nauka przekazywana była poprzez sukcesję uczniów i święci królowie poznali ją w ten sposób, ale z biegiem czasu sukcesja uczniów została przerwana i nauka ta, taka jaką jest, zdaje się być stracona. Przekazuję Ci tutaj tę starożytną naukę o związku z Najwyższym, jako że jesteś moim wielbicielem i przyjacielem i dlatego możesz zrozumieć transcendentalną tajemnicę tej nauki. Arjuna rzekł: Bóg Słońca, Vivasvan, narodził się wcześniej niż ty. Jak więc mam to rozumieć, że na początku jemu przekazałeś tę wiedzę? Krishna rzekł: Wiele, wiele narodzin mamy za sobą, tak ty jak i ja, Arjuno. Ja pamiętam wszystkie z nich, ale ty nie możesz ich pamiętać, o pogromco wroga. Mimo iż jestem nienarodzony i moje transcendentalne ciało nigdy nie ulega zniszczeniu, chociaż jestem panem wszystkich żywych istot, to jednak w każdym milenium pojawiam się w mojej oryginalnej, transcendentalnej formie. Zawsze, kiedy tylko i gdzie tylko zamierają praktyki religijne o potomku Bharaty i zaczyna szerzyć się bezbożność, wtedy zstępuję osobiście. Po to, aby wyzwolić pobożnych i unicestwić niegodziwców, jak również dla odnowienia zasad religii, ja sam przychodzę w każdym milenium. Kto zna transcendentalną naturę mojego pojawiania się i moich czynów, ten, opuściwszy to ciało, nigdy nie rodzi się ponownie w tym świecie materialnym, będąc wolnym od przywiązania, strachu i gniewu, całkowicie pogrążywszy się we mnie i we mnie przyjmując schronienie, wielu, bardzo wielu w przeszłości oczyściło się poprzez wiedzę o mnie i w ten sposób wszyscy oni osiągnęli transcendentalną miłość do mnie.
Każdego z nich, kiedy podporządkuje się mnie, nagradzam odpowiednio. Każdy podąża moją ścieżką pod każdym względem, o synu Prthy. Ludzie w tym świecie pragną, aby ich działanie dla zysków zakończyło się sukcesem i dlatego oddają cześć półbogom. Oczywiście szybko osiąga człowiek rezultaty takiego działania. Cztery podziały ludzkiego społeczeństwa zostały stworzone przeze mnie, odpowiednio do trzech sił natury materialnej i przypisanej im pracy. I chociaż ja jestem stwórcą tego systemu, powinieneś wiedzieć, że ja sam nic nie czynię i pozostaję niezmiennym. Nie ma pracy, która by miała na mnie wpływ, ani też nie ubiegam się o owoce działania. Kto rozumie tę prawdę o mnie, ten nie uwikłuje się w rezultaty pracy. Wszystkie wyzwolone dusze w czasach starożytnych działały z tą wiedzą o mojej transcendentalnej naturze. Zatem powinieneś pełnić swój obowiązek, podążając za ich przykładem. Nawet inteligentni nie są zdecydowani co do tego, co jest czynem, a co bezczynem. Więc wytłumaczę ci teraz, czym czyn jest, a posiadłszy tę wiedzę, wyzwolony będziesz od złego losu. Niełatwo zrozumieć jest zawiłość działania. Należy posiąść właściwą wiedzę o tym, czym jest czyn, co to jest czyn zakazany i czym jest bezczyn. Kto widzi bierność w działaniu i działanie w bierności, ten jest inteligentnym pośród ludzi i chociaż zaangażowany we wszelkiego rodzaju czyny, zajmuje on transcendentalną pozycję. Ten posiada kompletną wiedzę, którego każdy czyn wolny jest od pragnienia zadowalania zmysłów. Mędrcy mówią, że reakcje jego pracy palone są przez ogień doskonałej wiedzy. Pozbywszy się wszelkiego przywiązania do owoców swojego działania, zawsze zadowolony i niezależny, nie wykonuje on żadnej pracy dla zysków, chociaż zaangażowany jest we wszelkiego rodzaju działanie. Człowiek taki, posiadający pełne zrozumienie, działa doskonale kontrolując umysł i inteligencję. Uwalnia się od poczucia własności w stosunku do swojego majątku i pracuje jedynie po to, aby zaspokoić proste potrzeby życia. W ten sposób działając, nie naraża się na reakcję grzechu. Kto zadowala się tym, co przychodzi spontanicznie, kto uwolnił się od dualizmów i od zazdrości, kto pozostaje niewzruszony zarówno w szczęściu, jak i niepowodzeniu, ten nigdy nie uwikła się, chociaż czyn pełni.
Praca człowieka uniezależnionego od trzech sił materialnej natury i posiadającego kompletną wiedzę transcendentalną całkowicie wtapia się w transcendencję. Kto całkowicie pogrążony jest w świadomości Krishny, ten z pewnością osiągnie królestwo duchowe, albowiem poświęca się on całkowicie czynnościom duchowym, w których rezultat procesu konsumpcji jest absolutny, a to, co zostało ofiarowane, jest tej samej natury duchowej. Niektórzy z joginów wielbią półbogów, urządzając dla nich różnego rodzaju ofiary, podczas gdy inni składają ofiary w ogniu najwyższego Brahmana. Niektórzy z nich, niezachwiani brahmacharini, poświęcają proces słuchania i zmysły w ogniu kontrolowanego umysłu, podczas gdy inni, żyjący zgodnie z zasadami, poświęcają w ogniu zmysłów przedmioty zmysłów. Ci, którzy zainteresowani są osiągnięciem samorealizacji poprzez kontrolę umysłu i zmysłów, składają czynności wszystkich zmysłów, jak również powietrze życia jako ofiarę w ogniu kontrolowanego umysłu. Przyjąwszy niezłomne śluby, niektórzy zostali oświeceni poprzez poświęcenie swych bogactw, inni zaś przez praktykowanie surowych wyrzeczeń, praktykę ośmiostopniowego systemu jogi mistycznej czy przez studiowanie Wed w celu uczynienia postępu w transcendentalnej wiedzy. A są nawet tacy, którzy, aby osiągnąć trans, skłaniają się ku procesowi powstrzymywania oddechu, praktykując zatrzymanie ruchu wydechu we wdechu, a wdechu w wydechu i tym sposobem zatrzymawszy wszelkie oddychanie, w końcu pozostają w transie. Niektórzy z nich poprzez zmniejszenie ilości przyjmowanego pokarmu składają wydech jemu samemu w ofierze. Wszyscy ci, którzy ofiarę pełnią i znają jej znaczenie, zostają oczyszczeni z następstw swoich grzechów, a skosztowawszy nektaru będącego rezultatem takiej ofiary, wznoszą się ku tej najwyższej wiecznej atmosferze. O najlepszy wśród Kaurawów, bez pełnienia ofiary nie można być szczęśliwym na tej planecie ani w tym życiu. Cóż więc powiedzieć o następnym? Wszystkie te ofiary polecane są przez Wedy i wszystkie one zrodziły się z różnego typu prac. Znając je jako takie, osiągniesz wyzwolenie. O pogromco wroga, ofiara spełniana w wiedzy lepsza jest niż jedynie ofiara z posiadłości materialnych, ale wszelkie ofiary z pracy, o synu Prthy, kończą się wiedzą transcendentalną.
Spróbuj poznać prawdę przez zbliżenie się do mistrza duchowego. Zadawaj mu pokorne pytania i służ mu z oddaniem. Samozrealizowana dusza może udzielić ci wiedzy, gdyż ona ujrzała prawdę. A kiedy zdobędziesz prawdziwą wiedzę od duszy samozrealizowanej, nigdy ponownie nie ulegniesz złudzeniu, gdyż dzięki tej wiedzy zrozumiesz, że wszystkie żywe istoty są jedynie częścią Najwyższego, czyli innymi słowy, należą one do mnie. Nawet gdybyś był uważany za największego spośród wszystkich grzeszników, to jeśli zajmiesz miejsce w łodzi wiedzy transcendentalnej, będziesz w stanie przepłynąć ocean nieszczęść. Tak jak płonący ogień obraca w popiół spalane drewno, tak też Arjuno czyni ogień wiedzy, spalając na popiół wszystkie reakcje czynów materialnych. Nie ma nic bardziej wzniosłego i czystego w tym świecie nad wiedzę transcendentalną. Wiedza taka jest dojrzałym owocem wszelkiego mistycyzmu, a kto osiągnął dojrzałość w praktyce służby oddania, z biegiem czasu zaczyna rozkoszować się tą wiedzą w sobie samym. Taką transcendentalną wiedzę jest w stanie osiągnąć człowiek pełen wiary, który jest zaabsorbowany tą wiedzą i który panuje nad zmysłami, a zdobywszy ją, szybko osiąga najwyższy pokój duchowy. Kto jednak nie posiada wiedzy ani wiary, kto wątpi w pisma objawione, ten nie osiągnie boskiej świadomości. Osoba taka upada. Dla wątpiącej duszy nie ma szczęścia ani w tym świecie, ani w następnym. Kto działa w służbie oddania, wyrzekając się owoców swojej pracy i którego wątpliwości zostały rozproszone przez wiedzę transcendentalną, ten rzeczywiście utwierdzony jest w sobie. Wskutek tego, o zdobywco bogactw, nie jest on związany przez reakcję pracy. Zatem wszelkie wątpliwości, które powstały w twoim sercu z powodu niewiedzy, powinieneś zwalczyć bronią wiedzy. Uzbroiwszy się w jogę, o Bharato, powstań i walcz.